W Bedo Technology z pasją wykorzystujemy innowacyjne technologie przy produkcji bram, ogrodzeń oraz konstrukcji stalowych. Praca ta wymaga skupienia się na potrzebach klienta, precyzji oraz zachowaniu najwyższej jakości produkcji. Każdy projekt traktujemy jako wyzwanie. Wyzwanie nie tylko w perfekcji przetwarzania stali, ale w całym procesie produkcji. Od rozpoznania potrzeb klienta, poprzez projektowanie indywidualnych rozwiązań, dobór najwyższej jakości materiałów, produkcję zgodną z najsurowszymi europejskimi normami i terminową realizację zlecenia. Własny dział projektowy umożliwia nam zarówno tworzenie własnych katalogów produktów, ich modyfikację w zależności od potrzeb klienta, jak i projektowanie od podstaw konstrukcji szytych na miarę. Dzięki dogodnej lokalizacji realizujemy zlecenia dla klientów w całej Europie. Nasz park maszynowy pozwala realizować zamówienia na zarówno małe gabarytowo elementy, jak i duże konstrukcje stalowe.